Cześć, ja jestem Michał Mata, jestem raperem, producentem, piłkarzem, politykiem. Dwie ostatnie amatorsko, ale może to się zmieni jeszcze w przeciągu parunastu lat, zobaczymy.
Powiedz nam, czy miałeś do czynienia ogólnie z osobami w spektrum autyzmu i niepełnosprawnościami sprzężonymi?
Miałem do czynienia, przyjaźnię się z paroma tego typu osobami, sam też jestem tego typu osobą, także miałem do czynienia, raczej pozytywne.
Dlaczego zdecydowałeś się przyjąć zaproszenie do y, programu Autentyczni Telewizji T V N?
Po pierwsze dlatego, że bardzo mi się podobał odcinek z panem Makłowiczem,
Czy mogę mówić, Robercie?
Edwardzie drogi, z największą przyjemnością.
Czy zdarzyło się panu coś kupić?
No ale miałeś do mnie mówić po imieniu. Czekaj, sformalizujmy to. Jestem Robert.
a po drugie dlatego, że dawno nie dawałem żadnych wywiadów i uznałem, że taka niecodzienna formuła będzie ciekawsza.
Czym dla ciebie ogólnie jest spektrum autyzmu?
Czym dla mnie jest spektrum autyzmu? Powiedziałbym, że jest takim systemem oprogramowania, który wgrany jest w różne głowy, w tym moją. Dla mnie to jest taki mój iOS po prostu, mój, mój, mój Android, co kto woli. To jest coś, co po-, pozwala mi tworzyć, przeżywać świat na swój sposób i wydaje mi się, że to taka moja supermoc.